Cześć kochani, witajcie serdecznie. Dziś zapraszam Was na odcinek, którego nie miałam w planach nagrywać, ale nie spodziewałam się, że jak pokażę moje karty afirmacyjne, to że będzie o nie tak wiele pytań, będziecie ciekawe, co to właściwie jest, do czego służą afirmacje. Jedna z Was też prosiła, żebym przeczytała Wam te karty afirmacyjne, więc no nie spodziewałam się, że będzie taki pozytywny odzew z Waszej strony. Też dostawałam od Was komentarze, że bardzo lubicie książki pani Agnieszki Maciąg. Ja obecnie czytam czwartą i jestem nią zachwycona i te właśnie karty afirmacyjne są również autorstwa pani Agnieszki. No i pomyślałam sobie, że skoro to dla mnie jest temat nowy, to mogę się z Wami nim podzielić, może Was też zainteresuje. I chciałabym, żeby ten film też był dla Was takim przykładem na to, że minimalizm bardzo potrafi człowiekowi poszerzać horyzonty, bo niby minimalizujemy ilość rzeczy w swoim otoczeniu, minimalizujemy jakieś relacje, które nam nie służą i tak dalej, odgracamy przestrzeń i głowę, ale odkrywamy też dużo interesujących nowych rzeczy i to jest super. Mam nadzieję, że ten odcinek też Was zainteresuje i gdzieś będziecie poszerzać swoje horyzonty, swoją wiedzę. Chciałam jeszcze jedną rzecz na wstępie powiedzieć. Dzisiaj mamy sobotę, a to oznacza, że moi chłopcy są w domu, w sensie Niko nie jest w przedszkolu, więc dzisiaj będzie na pewno bardzo głośno w tle. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Po prostu Filip bardzo się ekscytuje, jak jego brat jest w domu, tam się dużo dzieje, chłopcy są pod okiem Aleksa, ale czasami jest mu ciężko nad nimi zapanować, nad, nad tą ich euforią, wiecie, kiedy się bawią, więc mam nadzieję, że te dźwięki, które będą w tle, wybaczycie mi. A teraz przechodzę już do rzeczy. Co to są afirmacje? Ja bardzo lubię tłumaczyć tak prosto, żeby każdy zrozumiał i też właśnie ten temat, który tak mnie teraz interesuje, czyli rozwój duchowy, fizyka kwantowa i tak dalej, też lubię, jak jest to wszystko tłumaczone tak prosto, bo jeżeli ktoś nie ma z tym styczności na co dzień albo w ogóle spotyka się z tym tematem pierwszy raz, no to jeżeli coś będzie wyjaśnione bardzo skomplikowanie, to nic się z tego nie zrozumie, więc, więc tak, ja dzisiaj też Wam opowiem wszystko prosto, tak po swojemu, żeby każdy zrozumiał. Afirmacje to są zdania pozytywne, które wyrażamy na swój temat i są to zdania, które możecie sobie powtarzać w myślach, możecie mówić na głos, możecie też je zapisywać. Podobno właśnie bardzo dobry wpływ mają na nas afirmacje, kiedy je piszemy i czytamy jednocześnie. Wtedy dobrze pracują nasze obie półkule mózgu. No i właśnie, o co chodzi w afirmacjach? Ja afirmacje stosuję już od wielu lat i przyznam szczerze, że to właśnie kilka lat temu, czy nawet jeszcze rok temu nie wiedziałam w ogóle, że to, co robię, to się nazywa afirmowaniem. Um, tylko po prostu powtarzałam sobie często jakieś takie pozytywne zdania, szczególnie kiedy nie wyglądałam zbyt korzystnie, kiedy się obudziłam w takim stanie, że wiecie, lepiej nałożyć makijaż, żeby nie straszyć ludzi, albo po prostu miałam gorszy humor.
W moim przypadku wyglądało to tak, że właśnie najczęściej mówiłam sobie w myślach, ale fajnie wyglądasz, mimo że wiecie, <laughs> wory pod oczami i tak dalej, ale masz super włosy, mimo że miałam siano, siano na głowie. Albo mówiłam sobie, jestem zdrowa, czuję się świetnie, mimo że czułam, że właśnie zbiera mnie choroba albo byłam chora. I powiem tak, ym, trzeba ten temat bardzo głęboko, ym, wiecie, ym, jakby rozpracować, zagłębić się w niego, bo czytałam taką prostą, prostą definicję afirmacji na Wikipedii i ze strony psychologicznej e, wygląda to tak, że afirmacje mogą na nas wpływać pozytywnie, jeżeli już jesteśmy pozytywnie nastawieni, natomiast mogą również prowadzić do depresji, jeżeli właśnie mamy niskie poczucie swojej własnej wartości i będziemy próbowali e, oszukiwać siebie za pomocą afirmacji, albo będziemy uwypuklać jakieś cechy, których obecnie czujemy, że nie mamy, a na przykład, żebyście to mogli zrozumieć, będziemy sobie mówić, ale jesteś zdrowy, a właśnie jesteś bardzo chory, nie masz, nie masz siły wstać z łóżka, wiecie, męczy cię jakaś choroba. To może też właśnie działać negatywnie. Ja w to nie wchodzę z tego względu, że nie jestem psychologiem i tutaj też zaznaczam, żeby się tym tematem bardziej zainteresować. Kanał, który bym chciała Wam serdecznie polecić, który mnie bardzo otworzył oczy w ogóle na temat psychologii, na temat rozwoju duchowego, na temat fizyki kwantowej, to kanał Klaudii Pingot. Ona prowadzi tak wspaniałe mm, rozmowy, filmy i medytacje, które no, otwierają oczy, bo przyznam szczerze, że to, o czym ona mówi, nigdy nie dowiedziałam się o, o tym wszystkim w szkole, a bardzo żałuję. Jest udowodnione naukowo, że nasze ciało składa się oczywiście z atomów, ale składa się z energii. I to energia przede wszystkim sprawia, jak, jak się zachowujemy, jak reagujemy w różnych sytuacjach i jakie życie wiedziemy. I to jest niesamowicie interesujące, bo okazuje się, że mm, może tak, ja rok temu spotkałam się z prawem przyciągania i bardzo mnie to zastanawiało, jak to jest możliwe, że jeżeli o czymś bardzo myślisz, bardzo tego chcesz i już czujesz, że to masz, możesz to otrzymać. No i właśnie z pomocą przyszła mi ostatnio Klaudia, która bardzo fajnie tłumaczy w swoich filmach to, jak właśnie działa fizyka kwantowa, jak działa nasze, nasze ciało od takiej strony duchowej, psychologicznej. To jest dziewczyna, która jest byłą policjantką i wypadło mi słowo. Um, służyła, nie wiem, czy, to, czy dobrze to mówię, ale była właśnie na służbie w C B S. Natomiast po kilku latach, co tam się dzieje?
Natomiast po kilku latach pracy właśnie w policji, w C B S stwierdziła, że chce zmienić swoje życie i poszła na psychologię i teraz na swoim kanale właśnie jako psycholog opowiada, łączy ze sobą różne, różne dziedziny, między innymi właśnie rozwój duchowy, coś co kiedyś było nazywane mistycyzmem, opiera się o różnego rodzaju badania naukowe. Właśnie bardzo dużo też możecie się u niej dowiedzieć na temat fizyki kwantowej. To jest niesamowicie rozwojowy kanał. Jeżeli chcecie odkryć naprawdę nowe horyzonty, dowiedzieć się nowych rzeczy, to serdecznie Klaudię Pingot Wam polecam. Bardzo też fajny kanał, który odkryłam jako pierwszy, który tak jeszcze nie do końca mm, ma, wiecie, taki duży przekrój wiedzy z tego względu, że istnieje niedawno, od niedawna, bo myślę, że chyba dziewięć miesięcy, może troszkę dłużej, ale nie ma tam za dużo filmów, ale są mimo wszystko takie, które są bardzo ciekawe. To kanał Jak Lepiej Żyć. Mam nadzieję, że nic tam nie przekręciłam. Jak lepiej żyć, chyba tak. I to też jest właśnie kanał o rozwoju duchowym, więc jeżeli ta tematyka Was interesuje, to te dwa mogę Wam serdecznie polecić. No i właśnie bardzo mnie to zaczęło zastanawiać, że my tak wiele jednak o sobie jeszcze nie wiemy. Czasami zwalamy to, jak nasze życie wygląda, na innych, na sytuację, bo właśnie jakiś był zły zbieg wydarzeń i tak dalej, a okazuje się, że bardzo wielu sytuacjom, jak nie w większości albo wszystkim w swoim życiu możemy zapobiec, zmieniając właśnie swoje podejście do życia i patrząc na to w takich, w taki sposób, żeby patrzeć na siebie nie jako ciało, które jest zaprogramowane i myśli w konkretny sposób, bo właśnie ma pewne wzorce, pewne przekonania, które wynikają z tego, co przeżyliśmy w przeszłości. Chodzi o to też, żeby nie żyć ciągle tak, jak ja żyłam do, do niedawna, ciągle przyszłością, ciągle planować i tak dalej, tylko patrzeć na siebie w formie energii. I to, co jest bardzo istotne, to to, że potwierdzono, że podobne przyciąga podobne, czyli wasza energia przyciąga podobną energię. Czasami się tak zastanawiamy, jak to jest, że wstajemy z kiepskim humorem, z tak zwaną lewą nogą i potem cały dzień jest do bani. No właśnie chodzi o to, że przyciągamy podobną wibrację, czyli wydarzenia, które niestety są na takiej samej niskiej wibracji jak nasza, czyli jesteśmy w złym humorze, przyciągamy jeszcze więcej e, złych wydarzeń. E, A czasami się tak zastanawiamy, jak to jest, że komuś się ciągle powodzi, że komuś ciągle <laughs> przychodzą, nie wiem, e, pieniądze, ma właśnie dużo, dużo pieniędzy, ciągle jakieś sukcesy na koncie. No bo to właśnie wynika z tego, że ta dana osoba ma wysoką wibrację, to znaczy odczuwa ciągle wysokie, dobre emocje, właśnie radość, wdzięczność, miłość i tak dalej, i to przyciąga podobne osoby, zdarzenia do życia. I powiem Wam, że jestem niesamowicie zaskoczona tym wszystkim, czego się dowiedziałam i mam nadzieję, że będziecie też zainteresowani, żebym w przyszłości trochę więcej na ten temat mówiła, ale odbiegłam od tematu. O co chodzi jeszcze raz z tymi afirmacjami? Um, Afirmacje są właśnie po to, żeby tą naszą wibrację, tą naszą energię podnosić. Ja przede wszystkim je stosuję z samego rana, żeby się tak fajnie nastroić um, na cały dzień, żeby sobie właśnie... Ja ogólnie wstaję zawsze z dobrym humorem, bo nie wiem, co by się musiało stać, żebym wstała w złym humorze. Chyba musiałabym mieć jakąś kiepską noc i się nie wyspać. Chociaż myślę sobie, że też nie, bo ja jestem ak- akurat z tych osób, które jak śpią krócej, to się czują lepiej. No ale nieważne. E, lubię je stosować z rana właśnie po przebudzeniu. Robię sobie kawę, siadam sobie na spokojnie, piszę od niedawna w dzienniku i później mam właśnie jeszcze chwilę, żeby sobie poczytać te karty afirmacyjne. Czasami też mi się zdarza, że zanim jeszcze wyjdę z łóżka, to już sobie myślę takie pozytywne zdania na swój temat w głowie. Dziękuję, czego się dowiedziałam właśnie z jednej książek od pani Agnieszki Maciąg, to to, żeby dziękować za dzień, którego się jeszcze nie przeżyło. Czyli budzicie się i dziękujecie, że mm, dziękuję, że ten dzień będzie taki dobry, albo że w tym dniu mi się powiedzie, że w tym dniu uda mi się osiągnąć to, to i tamto. I to też myślę, że bardzo pozytywnie nastraja. Wybrałam dla Was takie cztery przykładowe karty afirmacyjne, żeby Wam je właśnie przeczytać, żebyście mogli um, dowiedzieć się, jak to dokładnie wygląda. Oczywiście nie trzeba kupować kart afirmacyjnych, nie trzeba w ogóle um, wyszukiwać żadnych afirmacji w internecie e, czy w książkach. Możecie sami w swojej głowie sobie um, wymyślać i właśnie powtarzać różnego rodzaju afirmacje. Książka, którą chciałabym w najbliższym czasie przeczytać, to Praca z lustrem. To jest właśnie książka na temat afirmowania przed lustrem. Jestem bardzo ciekawa, czego się z niej dowiem, ale pierwsza karta. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. No powiedzcie, czy to... O, poleciały klocki. Powiedzcie, czy to nie jest piękne. Tak się nastawiacie, że wszystko przyjdzie wtedy, kiedy powinno przyjść. Nie naciskajmy na jakieś zdarzenia, na czas, że chcemy czegoś koniecznie, bo może być tak, że to do nas kompletnie nie przyjdzie, bo właśnie wywieramy na całym otoczeniu wokół zbyt dużą presję. Codziennie czuję się odważniejsza, pozostaję w ciągłym ruchu, jestem zanurzona w życiu i, nieust- i otrzymuję nieustanne wsparcie. To jest karta, którą powinnam praktycznie <laughs> cały czas czytać, bo jak wy wiecie z moich poprzednich filmów, gdzieś wspominałam, że ja jestem osobą, która się boi zmian. Ehm, No po prostu tak mam. Nie wiem, czy to wynika z tego, że jestem zodiakalnym bykiem i ja lubię swoją strefę komfortu i bardzo się właśnie przyzwyczajam do wszelkiego komfortu, ale jestem osobą, która się właśnie boi zmian, nie lubi ich, chociaż wiem, że one są konieczne i one, i one są nam potrzebne, żeby się rozwijać w życiu, żeby osiągać więcej, wiecie, zdobywać życie bardziej, natomiast gdzieś ten lęk podświadomie chyba we mnie siedzi i właśnie muszę nad nim pracować, dlatego tak sobie powtarzam, że czuję się codziennie odważniejsza, pozostaję w ciągłym ruchu, każdy dzień przychodzi, przynosi mi coś nowego. Każdego dnia jestem coraz zdrowsza, coraz zamożniejsza i coraz radośniejsza. To też jest coś bardzo pięknego. Ja sobie często powtarzam, że ale jestem zdrowa. No i rzeczywiście obecnie już przez długi czas nie jestem chora, nic mi nie dolega, nic mnie nie boli. Um, nie wiem, czy to jest siła tego właśnie, że tak sobie ciągle powtarzam, że tak, że tak jest i potem rzeczywiście tak się dzieje. Natomiast, natomiast rzeczywiście z moim zdrowiem jest wszystko w porządku. Codziennie przytrafiają mi się dobre rzeczy, żyję w radości. To, to też jest taka prosta sentencja, natomiast niesamowicie pozytywnie nastraja na cały dzień, nie? Wiecie, że codziennie przytrafiają Wam się dobre, dobre rzeczy. Żyję w radości. Więc to są takie przykład, przykładowe karty. Powiem Wam, że mm, jeśli chodzi o mnie, bo to, to jest chyba najbardziej kluczowe, bo e, mm, z takiej kwestii naukowej możecie się tego wszystkiego dowiedzieć z internetu, nie? Natomiast chciałabym jeszcze o swoim doświadczeniu opowiedzieć. Ja stosuję właśnie afirmacje od kilku lat. Kiedyś nie, zdawa-, nie zdając sobie w ogóle sprawy, co to jest afirmacja, do czego służy. Natomiast widzę na przestrzeni tych ponad trzydziestu lat, już prawie trzydziestu jeden, jak jestem na tym świecie, że moje życie jest niesamowicie pozytywne. I też Wam w którymś z poprzednich odcinków ym, opowiadałam, chyba właśnie gdzie wspominałam o tych kartach, że ja jestem całe życie pozytywna. Zawsze. I ja wiem, że to wielu ludzi właśnie denerwuje. Z tego względu, że ja potrafię pozytywę znaleźć w najbardziej nawet trudnej sytuacji, a ludzie nie lubią takich zbyt pozytywnych osób, które się ciągle uśmiechają, ciągle mają coś właśnie takiego pozytywnego do powiedzenia, czy do, żeby podtrzymać kogoś na duchu. Teraz jest jednak um, świat bardziej nakręcony na to, żeby nakręcać spiralę nienawiści, spiralę jakichś złych wydarzeń. Ostatnio jedna z Was pisała w komentarzu, że zobaczmy, jak są skonstruowane wiadomości. Praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent wiadomości to są wiadomości negatywne. Ciągle docierają do nas negatywne informacje. Jak sobie pooglądamy jakieś e, portale internetowe, no tam większość właśnie jest e, albo jakichś zdarzeń szokujących, albo traumatycznych, albo wszelkich innych, ale właśnie tej złej maści. Więc niestety w takich czasach żyjemy, dlatego ja się Staram zawsze na przekór, ale to właśnie wynika z tego, że taki mam charakter. Ja jestem od zawsze taka pozytywna, ale też widzę, że coś musi być na rzeczy, bo ja właśnie z tej perspektywy tylu lat widzę, że ja mam zarąbiste <laughs> życie, że, że tak kolokwialnie powiem, naprawdę. Ja jestem me- mega szczęśliwa, bo się cieszę tu i teraz. Doceniam to, co mam w tej chwili, już coraz mniej planuję przyszłość, bo staram się właśnie zwracać uwagę na to, że już jest teraz dobrze, już jest teraz super. Staram się też coraz bardziej kontrolować siebie w taki sposób, żeby żyć tu i teraz. Bo ja często się łapię na tym, że ja bardzo dużo myślę, rozkminiam różne rzeczy zupełnie niepotrzebnie, a gdzieś to codzienne życie, czyli ta chwila obecna gdzieś mi ucieka między palcami. Niby jestem obecna, ale jednak gdzieś ten duch jest, wiecie, z daleka, a ciało, ciało niby jest w chwili obecnej, więc staram się nad tym pracować, żeby być tu i teraz, żeby być bardziej świadoma tego, co się dzieje, żeby właśnie nie wkręcać się ciągle w takie w takie straszne myślenie o byle czym. Zazwyczaj są to niestety pierdoły. Więc tak. I nie wiem, straciłam wątek. No chciałam Wam powiedzieć, że po prostu takie pozytywne myślenie daje naprawdę bardzo dużo. Ja jestem na to żywym dowodem, ale właśnie u mnie się to zaczęło dlatego, że ja taka jestem. Natomiast jeżeli jesteście z naturami, z natury osobami, z, z naturami, no chciałam powiedzieć, wiecie, z natury osobami e, po, e, negatywnymi, takimi pesymistycznymi, to myślę, że zmiana nastawienia e, może bardzo dużo u Was zmienić. Zacznijcie od jakichś takich prostych sekwencji, żeby was, e, wasz umysł, wasz mózg też nie czuł się oszukany, że wiecie, wmawiacie mu jakieś kłamstwa, e, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Za, za, zacznijcie od jakichś takich prostych sekwencji po to, żeby właśnie obudzić się prawą nogą, żeby wstać z dobrym, z dobrym humorem, a zobaczycie, że wszystko powoli będzie się na spokojnie klarować. Nie wiem, gdzie to ostatnio czytałam, czy gdzie, te, gdzie to usłyszałam, bo teraz ciągle właśnie w tym rozwoju duchowym siedzę i ciągle coś czytam, czy oglądam na YouTubie, więc nie wiem, gdzie o tym czytałam, albo gdzie to oglądałam, ale piękna metafora życia, że my czasami tak sobie myślimy, że życie to jest jakaś taka linia i my od razu wiemy, że będziemy pracować w tym zawodzie, będziemy mieć taką rodzinę, tyle dzieci, będziemy mieszkać tam i tam. Natomiast musimy się przestawić na to, że życie wygląda zupełnie inaczej, że życie jest jak droga. Z jednego punktu jedziemy do drugiego, mamy włączone w samochodzie światła i te światła od, oświetlają nam naszą drogę na, na przykład tylko sześćdziesiąt metrów z przodu. I tak jest właśnie z życiem, że życie odkrywamy powoli, po kawałeczku, cały czas się coś w tym naszym życiu zmienia. Czasami musimy nasz kierunek w zależności od sytuacji um, zmienić. Czasami wynika to właśnie z tego, że straciliśmy pracę albo musimy zmienić pracę, bo coś tam w na, nam w niej nie pasuje. Czasami musimy zmienić miejsce zamieszkania, czasami się z kimś rozstajemy, czasami jakieś relacje się kończą. I dlatego nie warto myśleć o życiu jako o całości, że już będę do emerytury pracować w tym miejscu, będę do śmierci mieszkać w tym miejscu i tak dalej, i tak dalej, bo możemy się na tym nieźle przejechać, bo właśnie życie odkrywa nam tak po kolei kawałek swojej, swojej drogi. My odkrywamy swoją drogę i musimy się właśnie dostosowywać, czy też zmieniać w zależności od tego, co przeżywamy, co się w naszym życiu dzieje. Więc to jest piękna metafora, właśnie życie jak droga z jednego punktu do drugiego. I ja też staram się coraz mniej myśleć o tym, co przyniesie przyszłość. Oczywiście trzeba mieć jakieś takie logiczne i rozsądne do tego podejście, tak? Jeżeli macie rodzinę, no to wiadomo, że nie będzie, nie będziecie żyć z dnia na dzień. Zobaczymy, co przyniesie los, no bo też chcecie o waszą rodzinę zadbać, jakąś, jakoś ją zabezpieczyć, na przykład finansowo. Ale myślę, że ja byłam już na takim etapie, że byłam za bardzo control freakiem, czyli za bardzo kontrolowałam wszystko, co, co się dało kontrolować. Teraz staram się po prostu odpuszczać i żyć i bardzo, bardzo mi się ten obecny stan rzeczy podoba. Jeśli chodzi o karty afirmacyjne, to Wam serdecznie polecam. Możecie, tak jak Wam mówiłam, wymyślać sobie sami, możecie szukać w internecie. Jest też wiele książek z afirmacjami na różne tematy, czy na tematy zdrowia, czy na temat um, finansów. Możecie sobie afirmować, co tylko chcecie. Natomiast jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej od strony takiej naukowej na temat właśnie rozwoju duchowego, na temat afirmacji, prawa przyciągania i tak dalej, to zapraszam serdecznie do Klaudii. Podoba mi się u niej to, że ona w każdym praktycznie filmie przy, mm, przytacza bardzo dużo badań, że coś jest rzeczywiście naukowo potwierdzone, że to już nie jest właśnie um, mistycyzm, tylko coś, co ma potwierdzenie naukowe, więc to jest niesamowicie ciekawe i trochę właśnie szkoda, że niestety tak mało się o tym mówi, że w szkole w ogóle się na ten temat nie uczy. Może świat byłby lepszy i my też potrafilibyśmy lepiej nad sobą panować w niektórych sytuacjach, może bylibyśmy mniej wybuchowi, mniej aroganccy w niektórych sytuacjach, gdybyśmy postrzegali siebie nieco inaczej. No ale cóż, no, tak, tak niestety jest. Pracujmy każdy, każdy nad sobą. Mam nadzieję, że, że Wam się ten odcinek przyda. Dajcie też znać, co na ten temat w ogóle sądzicie. Czy znacie afirmacje, czy afirmujecie, czy jest to dla Was zupełna nowość. Dajcie też znać koniecznie, to jest dla mnie bardzo, bardzo interesujące.
Jakie jest Wasze podejście do rozwoju duchowego? Czy podchodzicie właśnie do niego tak jak ja, że jest to coś niesamowicie ciekawego, odkrywacie, dowiadujecie się nowych rzeczy i aż nie możecie się nadziwić, że tak wygląda nasz, nasz świat? Czy raczej jesteście sceptyczni, nie bierzecie pod uwagę, że możemy właśnie funkcjonować nieco inaczej niż, niż w taki sposób, jak zostaliśmy nauczeni w przeszłości przez, przez ludzi, przez rodzinę, przez, przez to, co, co nas spotykało jako naród, czy jako ogólnie cywilizację. Jestem bardzo ciekawa, naprawdę. Jest to dla mnie e, temat rzeka. Bardzo chętnie bym Wam opowiadała nieco, nieco więcej, ale sama bym też chciała właśnie zgłębiać tą wiedzę, więc jeżeli macie jakieś ciekawe filmy, książki do polecenia na temat właśnie rozwoju duchowego, to <laughs> piszcie mi koniecznie. No i właśnie piszcie, jak to u Was wygląda, czy interesuje Was ten temat, czy może to jest zupełnie nie Wasza bajka, jestem bardzo ciekawa. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry, będzie mi ogromnie miło i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.